No i zobacz, teraz patrz, no i teraz tu już jest szkoła, a to jest, ta, to jest to gospodarstwo. I oni tutaj chcą, zobacz, to jest tu jak blisko jest, nie?
Bo on dostanie pozwolenie na składowanie.
Wspominałem, no.
A jak dostanie to pozwolenie, to przywiezie, co będzie chciał.
Tutaj ma powstać składowisko odpadów,
Oni się tłumaczą, że nie będzie składowania, ale jak już to nadmieniałem, będzie składowanie.
Na te siedem dni.
a tutaj zaraz mamy szkołę, jest boisko, dzieci grają w piłkę.
Nie?
Wedle definicji to składowanie przedprodukcyjne nazywamy składowaniem.
Tak. Tak, czyli na te siedem dni muszą zabezpieczyć produkcję, więc na te siedem dni muszą mieć materiał, bo będzie ruch. No napisał, że dwa samochody. No ale tak mówimy, tak się zaczyna, tak?
Nie oszukujmy się, silniki od tych taśmociągów, jakieś tam inne.
Przejazd ze śmieciami to nie jest bezwonna, fiołkowa jakaś tam fantazja.
Aha, czyli jeszcze w nocy będzie gdzieś tam.
Ja tutaj ciszej nocny nie miał praktycznie, nie?
No pan jest najbardziej poszkodowany.
Pojemniczki po jogurcie, po jakiejś śmietanie, którego się nie myje, więc tu będą resztki jedzenia.
Śmieci niesegregowane.
Czy ten, ten inwestor tutaj zwracał się do pana wcześniej, przed wystąpieniem o pozwolenie, czy, czy tutaj, czy, czy, czy...
Nie, nie.
A co sołtys na to? No bo też mu się to nie podoba, tak?
Duża grupa społeczeństwa, trzeba przyznać, jest jednak przeciwna. To nie jest tylko też, że ja tu...
No ja myślę, że wszyscy chyba są przeciwni, no bo tak jak ktoś powiedział w wywiadzie,
Nie wyobrażam sobie, że ktoś mógł wpaść w ogóle na taki pomysł, żeby praktycznie w centrum wsi zrobić sobie taką inwestycję, tak?
nikt nie chce na swojej w, w, wysypiska śmieci.
Dziwne jest to, że u nas jest strefa ekonomiczna i takie inwestycje nie powstają na takich strefach, tylko ktoś sobie robi na prywatnym gospodarstwie rolnym.
On mówi, że postawi trzymetrowy mur, ale smrodu murem nie ogrodzi.
Jak walczyć z tym?
No droga...
Musimy protestować, mi się wydaje, no musimy nagłaśniać to, że się nad tym nie zgadzamy, no.
Tak, jak się mówi, mówi się, że to nie ma wpływu, ale pre, presję na władzę jakąś, to jest forma presji. Oczywiście nie chcemy się obudzić w momencie, gdy to już będzie naprawdę żyło mocno i będzie zapach. Nie, nie będziemy reagować w momencie, gdy to będzie smród i bałagan. No.
Tak już będzie, tak?
Czyli jeżeli ten raport wykaże, że okej, nic nie ma, może powstać, ta, to będzie odwołanie, tak?
Z naszej strony na pewno będzie odwołanie. Dołączyło się również takie stowarzyszenie Nasze Prawo z Jachcic, które też nas wspiera i prawnie, i...
Planujecie do, do samego końca, jak będzie to możliwe?
Tak, no my tu mamy dużo do, dużo do stracenia
Bardzo dużo.
i tu niestety no, pewnie będzie nas to kosztowało i zdrowia, czasu, i, i środków, ale no przeprowadzka się stąd byłaby dużo droższa.
Tak.
To będzie walka przynajmniej czteroletnia.
Nie, nie zgadzamy się na sortownię odpadów w centrum Mamlicza.
Aż się wystraszyłem, jak
Argumenty tutaj podniesione pokazują, że problem wysypiska w Mamliczu nie jest bezpośrednio tylko problemem najbliższych sąsiadów, ale także całego Mamlicza i wszystkich mieszkańców. Dlatego bardzo prosimy o zaangażowanie wszystkich mieszkańców, aby zablokować to, to wysypisko, aby zablokować tę inwestycję.
Tak, był pan na zebraniu w piątek?
Nie, ale jakbym był na zebraniu, to prawdopodobnie bym chciał tu uciekać.
Ale tam miał jakiś przedstawicieli tylko.
Bo ja nie mam poczucia humoru, ale jaki przedstawiciel?
No i tylko to wszystko, nie ma nikt.
Czyli generalnie nie jest pan za tym, żeby tutaj coś takiego miało miejsce.
No jak można śmietnik dzieciom zrobić koło szkoły?
My naprawdę chcemy mieć spokój.